Cześć kochani! Dzisiaj recenzja, a w zasadzie antyrecenzja dużej ilości książek, których nie doczytałam.
Tam ludzi było Księżyc, gdy lasiliście po drzewach.
Pochmurna, deszczowa niedziela, kręcę z domu, tu już oświetlenie nie mam zbyt lepsze, ale na chwilę tutaj jakby troszkę się te chmury rozmyły.
Zobaczyła, żeby
Mogłam czekać, aż będzie słońce, ale zależało mi, żeby mieć w tle właśnie ten bukiet. Ten bukiet jest zrobiony z badyli znalezionych nad rzeką. Nie wiem, na ile go dobrze wiecie, a ponieważ będę totalnie krytykować, to taki badylowy pasuje, ale do bukietu nic nie ma, jest przepiękny. Tylko ja go jeszcze pokażę z bliska, bo w sumie jest ważniejszy niż te recenzje.
Także w ten sposób później nazistów został
O, taki piękny. Mam zdjęcie, ja mam zdjęcie jego i dam zdjęcie. Więc chcę poopowiadać o książeczkach, tak zwanych czytadełkach i nie tylko, których po
Gdzie szejk poszedł
prostu,
Philipsa, tak to już powiedzmy w skrócie.
no nie byłam w stanie doczytać.
No i właśnie tylko chwilę dopiero
Może to też wynikało, nie mam teraz dużo książek przeczytanych, bo ten ostatni miesiąc to był bardzo pracowity, dużo zajęć.
ręce pamięta Kędna Żiszko i ona wracała
No ale nie było w nic takiego, wiecie, nic porywającego, zajmującego. Może troszeczkę wynikało z mojego nastroju, ale nieważne.
zobaczyć
I zacznę tutaj.
która trawiczka i tam taki mały parczek. No i
Pierwsza to jest Daisy Jones and the Six, Taylor Jenkins Reid, albo Wright, Reid.
taka restauracja Wrocław restauracja niemieckiego Mozart to się
I tutaj o tej książce, och, rewelacja, sensacja i tak dalej, debiut.
to
Beznadziejna książka.
był specjalny
Książka jest napisana tak jak gdyby o
kabaretu, który Hašek zawsze występował.
fikcyjnym zespole muzycznym.
Był wyrzucany
Wiecie, nawet nie jestem w stanie umiejscowić teraz, ale wydaje mi się, że to lata 60.
i tam zapracował
I historia, no ja tam doczytałam do początku, dziewczynka bardzo młoda, wiecie, to Los Angeles, jakaś bohema, tam rodzice jacyś tam filmowcy czy inni artyści, ona taka zaniedbana i zaczyna w wieku 15 lat chodzić po klubach, puszczać się, ćpać i tak dalej.
Chwilę pojawia się kilka
Słabiutkie, ponieważ no litości, takich historii prawdziwych, o prawdziwych aktorkach, modelkach i tak dalej, tyle znamy, nic ciekawego.
mają znaczenie, bo zawsze własnego wydawnictwa.
A jeszcze
Oraz jest taka rzeczka niewielka
gdyby to było opisane ona, ale to jest wszystko opisywane, wiecie, narrator w trzeciej osobie i to jest takie też słabowate. Gdyby ona to o sobie pisała.
jak pan na tym moście to
Więc nie polecam. Teraz czytadeł, no czasami trzeba sięgnąć do tych polskich, bo jest tego od chuja pana, więc znalazłam taką pani Katarzyna Kostołowska.
I cała seria taka 40 minus, około 40, 40 plus, 50 minus, czyli tam przez 10 czy 20 lat przypuszczam losy czterech przyjaciółek. No ja zaczęłam to od początku czytać, czyli te 40 minus i tą chyba z tych wszystkich książek najdalej doczytałam. Ale jakie to słabowate. Jak zobaczycie okładkę, to ma być taki niby, wiecie, polski seks w wielkim mieście. I wszystko takie papierowe, tak jak tam to na tym zdjęciu będą te bohaterki. Oczywiście wszystkie zajebiście ubrane, zajebiście wyglądające. Nawet jak coś im się nie układa, to chuj tam, że się nie układa. Jakieś takie papierowe, takie wyzute z uczuć, tylko takie tiu, tiu, tiu. I to przypuszczam, że takie te serialiki różne tam przyjaciółki, jest taki serial chyba gdzieś tam w jakiejś stacji. Ja nigdy tego nie widziałam, <laughs> tylko tam wiem z jakichś szmatławych gazet. To myślę, że takie są. Takie po prostu miałkie. O, miałko papierowe, więc też nie polecam. Kilka książek w ogóle może przeczytałam jedną kartkę czy dwie odrzuciłam i tutaj na przykład Christina Lauren, Szalona Noc. Nawet nie potrafię powiedzieć, co za bohaterowie, co tam było. Albo nieidealnie dopasowani. Na okładce nawet nie ma... A, jakieś dwie autorki. Takie LTPTPT, nie chce mi się nawet tych nazwisk. Teraz książka, którą przeczytałam kawałeczek, kolejne czytadełko, to Tylko Przyjaciel, Lori Nelson. Nie, tu właśnie też nie mam autorki, ale olał ją. To Tylko Przyjaciel. I tu historia jest taka, że jest bohaterka, poznaje się z bohaterem, jak on ją tam uderza zderzakiem, ona zalewa se pod koszulek i to on mu jej tam coś tam sprawdza, że wszystko ok z samochodem. Ona ma jeszcze pieska jakiegoś jorka, czy tam pinczerka i tam obserwuje jej tyłeczek, jak ona tam się przez ten i daje jej, żeby się przebrała w podkoszulek na moment, czy coś tam, bo chciała się zabrać, a ona spierdala z tym podkoszulkiem, a za moment się spotykają, no bo on jest przyjacielem narzeczonego jej przyjaciółki i tak dalej. Więc pierwsza rzecz, taka uwaga ogólnie, bo to nie jedna taka historia, nie? Takich przypadkowych, takich cool spotkaniach.
Na stronie 8 to jest tam
Gdybym ja miała taką sytuację, wyobrażam, że tak, wchodzę sobie do kawiarni, wylewam, potykam się, wylewam na kogoś kawę, to facet
się do Haszek
okazałby się mega chujasem, chciałby mnie pozwać do sądu, zrobiłby awanturę na cały ten i tak dalej. Więc takie historie romantyczne to z tego. I drugi debilizm tej książki.
Ona ma chłopaka, tylko ten chłopak jest gdzieś na jakiejś misji wojskowej i koleś, którego spotyka, okazuje się to samo. Jest na misji wojskowej. Wrócił z misji wojskowej i został strażakiem. I narzeczony tej koleżanki też strażak. I ta scena, gdzie oni się spotykają, to się odbywa, że niby one, te pindy, rozumiecie, przychodzą tam z pieskiem, z torebeczkami, Gucci, Pucci, z chuj wie czym. I na tej remizie strażackiej przyrządzają kolację, w ogóle piją sobie jakieś piwka i tak dalej. Ludzie, no hello, jakie te kobiety mają wyobrażenie o świecie i życiu? Kurnia, taka remiza strażacka na pewno oni tam mają i gotują, ale to nie jest miejsce, gdzie się jakieś panienki pamiętały. A to jest też wciągnięte, bo w Seksie w Wielkim Mieście było takie coś, że Samantha poszła. Ja do seksu nic nie mam, seks jest zajebisty. Że Samantha miała kolesia ze strażnicy, poszła do tej strażnicy i taka śmieszna, obejrzyjcie sobie, co będę opowiadać film. Następnie Alice Clayton, Seks i orzeszki. Bohaterka jest kucharką i zauważyłam, że jest ten trend i w filmach, i już to pewnie będzie w książkach, że niekoniecznie musi być tą redaktoreczką, a i to wszystko są książki amerykańskie, że ona niekoniecznie musi być tą redaktoreczką tak w wydawnictwie albo w czasopiśmie dla kobiet. Może być też właśnie taki zawód kucharka, bo teraz to już jest mega cool i trendy, nie wiecie, to nie jakaś tam baba, co stoi przy garach, nie, i kotlety klepie.
A sobie nieco od siebie o 15 lat, która nie znała polskiego,
I ona, mamusia jej dostaje się do jakiegoś programu, talent show czy czegoś takiego w telewizji i każe jej, i ona,
i działacza zamienił się
być może też w Los Angeles, być może też. Tak, w Los Angeles, bo ona była taką kucharką, gotowała prywatnie dla różnych takich pind, wiecie, posz. I matka jej dzwoni i mówi, że się dostała do tego talent show i wraca i prowadzić moją jadłodajnię, jakąś taką rodzinną na jakiejś takiej zamkniętej pipidówie. I to się nawet nie zastanawia, zapierdala tam i jedzie. I oczywiście już drugiego dnia spotyka kolesia, który jest dostawcą i tak dalej. Jezu, jakie przecukierkowane, jakie nic się nie chce, a jeszcze takie jak w tych programach, wiecie, telewizyjnych. Ja tu przygotowałam na popiole z kapusty, chipsy z patata, polane musem z pierdata. I takie też opisy tych jej potraw masę. Może przeczytałam 10 czy 20 stron i było tego od chuja, nie? I masa składników takie. Ludzie, no nuda, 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 nuda.
Napisana przez Karela Szmata.
I ostatnia z tej serii nie polecam, serdecznie nie polecam. I to jest autorka, która ma dużo książek, bo i na tym Legimi sporo. Lori Nilsson Spielman, Za głosem Kristen.
Ale książka
I ta z kolei już bardziej tak w stronę Jojo Moyes albo Liane Moriarty, takie bardziej, to już nie takie, wiecie, romansidła, tylko takie bardziej takie historie psychologiczne, coś tam, coś tam.
niestety generalnie Salamandra Aula
I tu była taka historia, że dwie córeczki,
na to. Otóż
gdzieś tam mamusia je na studia ma odwieźć, mamusia ma tam właśnie jest
średni lat
tą handlarką nieruchomości, agentem nieruchomości.
Leża Szejka się Karel Van
Jakieś takie nieskładne. I przy tej książce, gdzie to myślę, że to by było fajne, może do niej wrócę. Wiecie, co sobie pomyślałam?
Szejka.
Że te książki być może w oryginale, bo tutaj chodzi też taki język, sposób napisania, że jakieś to jest takie płytkie i takie ciężkawe, takie no niepotoczyste, ten język sam, jak to jest napisane.
Książkę
I ja myślę, że te książki nie tłumaczą dobrzy tłumacze. Po prostu dobrą literaturę tłumaczą dobrzy tłumacze, ludzie, którzy mają szeroką wiedzę o literaturze i takich zatrudniają te lepsze wydawnictwa. A tu zna tą anglistykę, zna ten angielski, zna ten zawód i to tłucze po prostu i to bardzo dużo traci, no bo nie każdy taki tłumacz, nie każdy, kto zna angielski, to jest osoba, która no, umie się posługiwać językiem też polskim i to przekładać. To jest niezła sztuka. I tak sobie pomyślałam, że może też z tego wynika niestrawność wielu tych książek. Więc serdecznie nie polecam, troszę tam okładeczek Wam zamieszczę na końcu, żebyście wiedziały, też miały pojęcie, jak wyglądają te okładki, nie? Bo one odrzucają. A czemu ja się za to biorę? Bo czasami człowiek chce tak sprać. I z tych wszystkich ja wyszukałam ze 20 czy 30, niektórych nawet mi się nie chciało tchnąć palcem od stopy. Przy jednej zostałam i ona jest brytyjska. I to jednak jest lepsze, są te brytyjskie, czyli idące po Bridget Jones, niż te amerykańskie idące po Seksie w Wielkim Mieście i tym podobnych.
Także książka na razie także nie wiem, może jeszcze coś przeczytam.
I te polskie, no idące po Grocholi i po tym wszystkim, nie? Z tych polskich, no myślę, że ta Kalicińska, o to jeszcze powiem, o tak na koniec, nie?
Właśnie
Że jak szukałam tych audiobooków, okazało się, że jedyny audiobook, jaki ja mam na tym moim Legimi bezpłatnie w ramach abonamentu, to jest fragment właśnie tej Kalicińskiej Dom nad zlewiskiem. I to było fajnie czytane i to jest rzeczywiście dobrze napisane, więc tą Kalicińską można by, myślę, przeczytać. Ciekawie postacie pokazane, a nie wszystko takie, wiecie, płaskie, papierowe, jak takie tekturowe pacyneczki. O, to jeszcze to. No i to tyle. Serdecznie nie polecam, nagadałam się od cholery, ale musiałam. Bukiecik jeszcze zamieszczę na końcu.
Mam nadzieję, że się będzie podobała.
Pozdrawiam.